Hejka kochani, dzisiaj otwieramy prezent piątkowy w Toca Boca. O, jest jakiś zestaw SpongeBoba? I sprawdzamy nowe nowości. No to sprawdzajmy. Musimy czekać chwilkę. Wybierz klimat morski, tak jak SpongeBob, kolor błękitny i bambus jak Skalmar, czy piaskowy styl Patryka. Patrywyka? Dziwnie. A może jeszcze lepiej, mieszaj style. Chcę to sprawdzić. Kosztuje to 15 zł. Nie jest jakaś duża cena, chociaż lepiej moim zdaniem opłaca się kupić na przykład domek. Dostępność ograniczona czasowo. Ej, no to w sumie fajne chyba rzeczy. Mega mi się podoba raczej jest, ale czy użyłam wszystkich? Raczej nie. Może tylko to od Patryka. No dobra, ale przechodzimy już do prezentu. Dobra, no to przechodzimy. Prezencik, prezencik. Prezent albo prezenty. Jeszcze tego nie wiem. Więc zobaczymy. Tu, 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 tu. Dobra. Co my tu mamy? Prezent. Ej, skąd? Fajne kolorowe ubranko, więc zaczynamy teraz z SpongeBob. Wow, strój Patryka. Teraz sobie wszystko przymierzymy w ogóle. Tu mamy strój Patryka. Może mi się przyda w mojej historyjce. Dobra, odkładam na bok. Strój SpongeBoba. Czapka chyba zwykła, taka dmuchana. Fajne okulary. Gacuś! Gary. Tutaj mam jego miseczkę. No i Skalmar. Teraz wszystko przymierzamy. Idziemy po moją rodzinkę. <clears throat> Niech będzie mama. Najpierw sprawdzimy na... Fajny ten garnitur, no. Tak tutaj wygląda. Dobra. Teraz tak. Teraz sprawdzimy Skalmara. Fajnie, fajnie. Na synu Patryka. Miau. Słodkie jest Gacuś. No i na mamę SpongeBoba. Proszę pani, pani ma to założyć. Ej, słodko, słodko, naprawdę. I teraz Gacuś. Słodki. Dobra, teraz przebieramy już ich.
No fajne, fajne rzeczy na pewno podobają mi się. No i czapka, jak myślałam. Wezmę je, bo spoko są. No i oczywiście Gesusia też bierzemy. Mau, mau, mau. I garnitur też weźmiemy. Pa, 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 kochani. Jeśli filmik wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!